Stworzenie strony, na której sprzedawane są produkty z AliExpress po zawyżonej cenie. Stworzenie ciuchów z kradzionym logo z ulubionego anime. Reklamowanie strony z mystery boxami, na której ludzie zamawiali buty, a dostawali breloki. Kłamanie na temat pobytu w szpitalu psychiatrycznym, by dodać do swojej historii pikanterii. Stworzenie filmu, na którym przyznaje się do wszystkiego, na którym tak naprawdę nie przyznaje się do niczego. Powrót do wielokrotnego reklamowania skamów.
A że później na muzykę słania, ja nie znam się na muzyce za bardzo, a szczególnie na polskiej.
Osądzenie mnie o stworzenie hejtu w jej stronę, który spowodował,
Kurwa, wczoraj się Nexe u mnie siedział i miał takie, Mandziu, no włącz jakiś content, ale polski, jakiś dobry polski content. A ja miałem takie, no kurwa, stawiasz mi niemożliwe wymagania i mam je spełnić. Jak ja mam to zrobić dla ciebie? Jak ja mam to zrobić? <laughs>
że trafiła do szpitala przez próbę samobójczą, gdzie prawdziwym powodem było zmieszanie dużej ilości alkoholu
Ale powinno się takie rzeczy nagłaśniać, bo zawsze się znajdą nowe osoby w internecie, które nie wiedzą, kim jest ta osoba i mogą się nabrać na jej skamy. I powiem tak, no kurwa. Jeżeli ktoś się nabiera na kurwa osobowość Queen of the Cringe, to nie uratujesz każdego na świecie. Trzeba się pogodzić. W sensie nie można mówić rzeczy typu, że większość ludzi na świecie to są debile, ale część ludzi na świecie jest naprawdę kurewsko głupia i się ich nie ocali. Nie da się każdego ocalić w internecie.
oraz dużej ilości narkotyków. Wywiad u Mai Staśko, na którym przyznaje się do wszystkiego i prosi o drugą szansę. A zaraz po wyjściu zareklamowanie kolejnego skamu, przeprosiny, obiecanie poprawy, film przeprosinowy.
Dziwny ten trailer FNAFa, co nie?
Witajcie, Simon, jestem Mati, a dziś pogadamy sobie o najgorszej rzeczy, jakiej dopuściła się Queen of the Black, wliczając w to oskarżenie mnie o podjęcie próby
Taki reels jest, że... Mati, w ilu FPS-ach tego nagrywasz? 24? Tak filmowo wyglądasz. Tę kobietę powinni wyrzucić z każdej platformy internetowej. Kurwa, ona powinna być dawno temu wyjebana z Instagrama. Niepełnoletnia osoba, która wstawia soft nudesy i promuje tego, bezpośrednio promuje narkotyki na Instagramie. Jakim kurwa, jak to jest możliwe? Jebać Instagrama, jebać Facebooka, naprawdę. Nienawidzę tej platformy.
samobójczą. Kilka dni temu Queen of the Black na swojej relacji
O Jezu, i ta muzyka. Ona jest mega, mega ładna. O. No, o gustach się nie dyskutuje. Wielu myśli, że da kasę to porucha. No w sumie mają rację.
napisała: Mówiłam wam ostatnio, że jest źle z moim pieskiem. Przepraszam, że tak okrutny widok zamarzę i tak trochę, bo mogą mi relację usunąć, ale błagam was o pomoc. Potrzebuję pomoc mojemu pieskowi. Macie wszystko w opisie zbiórki, o co chodzi. Tutaj filmik też dołączę na next relacji, jak piesek się męczy. Bo nie mogę na to patrzeć. Proszę influenży i wszyscy udostępniajcie dalej, bo mój piesek ma
Anonimowa, problem jest taki, że nawet Ferrari, które ma przebieg 500 tysięcy kilometrów, nie jest do końca atrakcyjne.
policzone dni. Link do zbiórki w bio i tutaj daję, błagam, błagam, każda złotówka się liczy, nie mogę go stracić. Jak to przeczytałem, wszedłem od razu na stronę pomagam.pl, żeby więcej dowiedzieć się o tym piesku, ponieważ mój pajęczy zmysł znowu zaczął działać.
Maxia, dziękuję ślicznie za Prima. Pozdrawiam.
Mój pies pojechał do babci, ponieważ wyjeżdżałem z domu i nie miałem go z kim zostawić.
Się nie wtrącaj.
Wrócił z ogromna dziura, bo z tego co rozmawiałem z babcią uciekł i najprawdopodobniej ktoś go postrzelił albo nabił się na drut. Jest bardzo mało czasu, ponieważ mój kochany piesek bardzo cierpi. Prawie mu
Kurwa, flash warning.
Uuu, jak śmiałeś, Mati. Ja bym nam zrobił tego na Twitterze, napisał o tym.
Flaki widać, a mi łamie się serce, nie mam aż takiej kwoty, żeby płacić za operację i leki i inne bardzo potrzebne rzeczy. Sprawdzała moja mama i zaczyna się mu robić stan zapalny i z dnia na dzień jest gorzej. Błagam pomocy, każda złotówka się liczy. Mam na więcej zdjęć i filmików, jak piesek cierpi, ale nie da się tu dodać normalnie
Dziś zagadka na dziś. Czy to pisała 13-letnia dziewczynka na Twitterze, czy to pisała niby dorosła osoba?
filmiku przez ty tylko. Po tym, co przeczytałem oraz po tym, jak Julka poinformowała swoich widzów, że nie będąc u weterynarza wie, że operacja będzie kosztować 4000 zł, zacząłem robić screeny każdej relacji związanej właśnie z tą zbiórką. Ja naprawdę wiem, ile dla człowieka znaczy piesek.
Głośniej! Głośniej muzykę.
Gdyby Badiemu coś się tylko stało, oddałbym wszystko, co mam, żeby go leczyć. Za każdym razem, jak lecimy gdzieś z Izą na przykład i nie możemy wziąć Badiego, płaczę w momencie, gdy muszę go zostawić gdzieś pod opiekę.
Dzięki, Jato.
No właśnie. Jak piesek choruje, to robi się wszystko, żeby ten piesek wyzdrowiał, prawda? No właśnie, ale żeby wyzdrowiał, to najpierw wypadałoby go zaprowadzić do weterynarza. Gdyby na przykład mój buddy zachorował albo coś bykolwiek
Czy to nie jest trochę tak, że jakby naprawdę pies był w takim tragicznym stanie i by się zabrało go do weterynarza, to by przyjęli psa, bo zwierzę kurwa umiera i może zaraz zdechnąć, a nie jest na zasadzie takim, no sorry, nie ma kaski! Jedyne co możemy ci powiedzieć, to dać ci top 3 cmentarze dla zwierząt w okolicy. Przykro mi.
mu się stało, to poszedłbym z nim do weterynarza i wydał swoje wszystkie oszczędności, żeby mu pomóc, a nie zakładał zbiórkę i pokazywał, w jakich drogich restauracjach się stołuje i w jakich drogich hotelach spędzam czas. Siedzę na peronie i dosłownie mam łzy w oczach, ile osób mi pomaga, udostępnia i wpłaca.
Adamok, dziękuję ci się za Prima.
Nie wiecie, ile to dla mnie znaczy, bo nie stać mnie na operację. Naprawdę dziękuję, jesteście najlepsi na świecie. Oby
Odpal 1.25, po drugie dobra, odpalę 1.25, niechaj będzie, Janek mnie przekonał.
się udało jak najszybciej uzbierać
Nie, jest za szybko, jest za szybko, to musi być eksperckie przyspieszenie, 1.15 to musi być.
kwotę i biorę go na operację. Tutaj macie link do zbiórki w bio, macie ciągle. Ja wracam do domu już, bo siedzę tu i tylko płaczę, jak mi pomagacie, aż nie mogę się ruszyć. Nigdy nie wiedziałam, ile to znaczy dostać taką pomoc, a teraz nie wiem, jak się wam odwdzięczyć, po prostu nie wiem. To jest piękno i dramat internetu. Gdy ktoś jest popularny i potrzebuje pomocy, na bank znajdzie się jakaś osoba albo znajdą się jakieś osoby, które będą chciały pomóc.
Siema, Brzozunia! Jasne, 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 Brzozunia.
Dramatem natomiast jest to, że znajdują się w internecie również osoby, które chcą się wzbogacić na tym, że ktoś chce im pomóc. Wiecie, łatwowierność na skamach przestaje działać, więc pora na wzbudzenie litości. Na tą relację sam odpowiedziałem pisząc: jeśli potwierdzi się, że zbiórka Queen of the Black, w której opisuję biednego pieska, to ściema, obiecuję, że w internecie nie będzie miał już czego szukać. No cóż, moi drodzy, wiecie
O, potężny Mati Spysiński.
bądź nie wiecie, jestem bardzo słowny i jak ostatnimi czasy zachęcałem do tego, żebyście subskrybowali mój kanał i ja w zamian będę tępił krzywe akcje w internecie oraz kłamstwa, tak teraz również zachęcam do subskrybowania.
Tak na jak, tak.
I teraz już nie
Dobra, Mati Spysiński, co z twoją tą, nie wiem, krucjatą na Queen of the Cringe?
Co się zmieniło? W jaki sposób ograniczyłeś jej działania? W jaki sposób zabrałeś jej barterowe akcje? W jaki sposób zabrałeś jej debili, co dają jej kasę? Bo Mati, z całym szacunkiem dla twojej działalności odnośnie tej słusznej sprawy, trochę pointless.
Zapowiadam, że będę tępił te krzywe akcje, tylko przedstawię wam jedną z bardziej krzywych akcji, jaką kiedykolwiek widziałem w internecie. Czwarta i piąta relacja to biedny piesek, który potrzebuje pomocy i już w tamtym momencie zacząłem zastanawiać się, czemu ten pies nie jest u weterynarza. Jak się możecie domyślić, odpowiedzi dalej nie otrzymałem.
Dlaczego zakładasz, że weterynarze mają coś zrobić dla świata, bo to powołanie, jeśli kogoś nie jesteś, to mogą zaproponować eutanazję, ewentualnie niektóre kliniki mają umowę z fundacji, to jest jakieś wyjście, nie powielaj tego, że weterynarze mają działać pro bono dla świata i tak gówno zrobią. Mordo, kurwa, Mika Andrzej, B, kurwa, tego, pójdź, połóż się wygodnie na brzuchu, ręce i weź poproś kogoś, żeby ten kij pomógł wyciągnąć. No chodzi o to, że jak kurwa zwierzę umiera i tak like umiera, bo nie wiem, przebił na wylot brzuch i flaki wystają, no to chyba kurwa jest jakieś chociaż ludzka empatia na pomoc w takiej sytuacji. Nie ma...
Znaczy, otrzymałem, ale dopiero dziś. <laughs> Następne kilkanaście relacji to płacz Julki, która nie rozumie, dlaczego ludzie są dla niej wredni. Przecież ona nigdy nikogo nie okłamała. Nie jest synonimem kłamstwa w internecie. Ludzie chcą dowodów od niej. Przecież ona nie kłamie. Nie wierzę, że muszę się tłumaczyć z tego, ile mam w portfelu. <laughs> Serio, widzisz osobę, która nieustannie na swojego Instagrama wstawia, że jest w luksusowych hotelach. Te relacje są naprzemienne z relacjami, na których pokazuje, że stołuje się w bardzo drogich restauracjach. A poza tymi dwoma relacjami pokazuje jakiś produkt, który po raz kolejny reklamuje. I ta sama osoba potrzebuje pomocy finansowej. <laughs> Serio, Julka, dziwisz się, że ludzie tak na to reagują? Sama moja mama by mi pomogła, ale sama nie ma. Mamie też ciuszki ogarniam na współpracę, więc nie jest kolorowo, jak wam się
O, to znowu z tego, z mamą ma kontakty.
wydaje, że życie w willi i kupuje codziennie torebki za 20k.
XD. Biedna jej mama, kurwa, dlaczego ona w tym partycypuje?
Nie będę więcej pisać o moim prywatnym życiu, bo to prywatne sprawy, ale zdarzało się, że musiałem utrzymywać ja rodzinę, więc proszę stach. Czy to
O kurwa.
ta sama mama, która jeszcze jakiś czas temu wyrzuciła Julkę z domu, a sama Julka pisała, że nie ma już mamy? Nie wszystko, co widzicie na story, jest takie samo w życiu. Nie wiecie, jak żyję, przez co przechodzę i jakie traumy ze mną są. Film o Queen of the Black na moim kanale powinny znajdować się na playliście Gdzieś to już słyszałem. Ile razy słyszeliśmy, że jest jej źle, że przez coś przechodzi, że my jej nie rozumiemy, że powinniśmy jej pomóc, że ona przeprasza i żebyśmy dali jej czystą kartę. Jeśli ktoś z was liczył, to macie jeszcze nudniejsze życie ode mnie. Imagine, że musicie utrzymywać sami w wieku 17 lat, załatwić sobie ciuchy, ortodontę, psychologa i wszystko sama, bo moja mama nie ma wielu pieniędzy, a zapierdziela w dwóch pracach codziennie i wraca późno. Nie wierzę, że muszę pisać takie rzeczy. To tak a propos nie pisania więcej o
Kurwa, no jeżeli tyle jest problemów, To chyba jedyne, co zostawia, to pójść, kurwa, nie wiem. Ja chuj, nie będę nic mówić. Zaraz coś powiem i będzie. Nie chce mi się, widzowie, w sensie znacie moje zdanie, kurwa.
Sprawach prywatnych, które są prywatne. Taty nigdy nie mam, bo wyjeżdżam na rejsy na Arktykę albo do Norwegii, nie mam żadnego wsparcia
Chodzi o to, że ludzie uważają, że weteranie na słodkie oczka psa będą... Nie na tym czacie, spokojnie, mordeczko. Nie na tym czacie. Tutaj jest 2124 intelektualistów. Wszyscy są tutaj członkami Mensy i wstęp w ogóle na ten stream, żeby regularnie oglądać, to jest wysyłanie 999 zł miesięcznie na moje konto bankowe, inaczej niestety nie masz prawa.
finansowego praktycznie, dlatego wypadałoby naprawdę pomyśleć czasem, że ktoś może mieć ciężko w życiu i się powstrzymać, bye. Mam to w dupie. Każdy z nas ma jakieś bolączki w życiu i kompletnie nie interesuje mnie płacz jakiejś zakłamanej dziewczynki w internecie. Sorki. Przepraszam, jeśli was zawiodłam. I spokój, Julka. Przepraszać, to ty dopiero będziesz po tym filmie. Już sprzedaję dom i będę bezdomna najlepiej? Tak, Julka, dokładnie. Wszyscy od ciebie tego oczekują. Szczerze, to jest to bardziej racjonalne niż wymaganie od ciebie podejścia racjonalnie do sprawy. Głodzić też mam się, tak? Dokładnie tak. Widzę, że zaczynamy się rozumieć. Powiedz jeszcze, że nie masz prawa do życia, wtedy będziemy mieli taki komplet julkowy. Mam prawo chyba ogólnie żyć? Cudownie. Zresztą
Ja pierdolę. Kurwa, to jest... Mam pytanie, czy można, czy jest Maja Staśko może na czacie? Bo czuję, że zostałem kurwa zgwałcony. W sensie moja tutaj jakakolwiek świadomość, inteligencja i w ogóle rozumowanie świata zostało zgwałcone, jak muszę to słuchać. I wy również, widzowie, to jest, o Jezu, kurwa, za coś takiego to chyba dożywocie będzie. 2200 osób zmolestowanych naraz.
nie wasza sprawa, mój portfel. Ja robię wszystko, co w mojej mocy i tyle. Leczenie psa to nie mój jedyny bardzo ważny wydatek. Mam dużo ważnych rzeczy do ogarnięcia, ale nie będę się wam spowiadać z prywatnych problemów. Okej, czyli wracamy do pieska i nie mówienia o sprawach prywatnych. Dodatkowo chciałem wspomnieć, że mniej więcej w tym momencie Julka zaczęła chwalić się, że za kilkanaście
Nieśmieszne? No to nie jest śmieszne, ja się nie śmieję. Ja naprawdę, ja cierpię.
dni leci do Grecji na wycieczkę, na wczasy. Cudownie, Julka, wyślij kartkę. Mogłam go po prostu uśpić, bo ma 15 lat i wiadomo jest, że niedługo może umrzeć ze starości, ale zbyt go kocham. Na tą relację nie bardzo wiem, jak zareagować. Jak Julka pisze głupotę o sobie, to już się przyzwyczailiśmy, to jest standard.
Ale ma zajebisty kaloryfer. Ha, no jest całkiem spoko, na pewno ciepło mu jest.
Natomiast jak pisze głupotę o swoim piesku, moi drodzy, ma przerwa, żeby się rozerwać. Po tej relacji, którą przed chwilą widzieliście i przed tą relacją, którą pokażę wam zaraz, Julka powiedziała:
Lubię, jak ludzie myślą, że jestem bogata. Ale to nie oznacza, że jestem bogata.
wiem, że to śmieszne, ale wtedy się czuję po prostu lepiej. Chcę, żeby moi znajomi wiedzieli, że mogę z nimi gdzieś pojechać w każdej chwili i mnie na to stać, ale teraz to już zaszło za daleko. No to fajnych masz znajomych, Julka. Serio. Bogatszy
Mikox, wychodź stąd, naprawdę, oszczędź sobie tego, proszę.
To są tortury. Ktokolwiek, kto słucha tego na streamie wraz ze mną, jest masochistą.
Strony na Instagramie nie oznacza, że mam miliony na koncie. Nie wiem. Żeby was nie zanudzać, kolejne narzekanie, że ludzie myślą i zapowiedź kolejnych reklam, które będą pojawiały się na jej relacji. Atos był u weterynarza i dostał zastrzyk i antybiotyk. Będziemy musiały teraz przychodzić z
A gdzie te flaki wystające? Mogę dostać na Livi Liku tego materiału tutaj? Chciałbym zobaczyć, jak go przebiło na wylot.
nim codziennie po zastrzyk i dawać antybiotyk. Powiedzieli, że został pogryziony albo nadział się na coś i ma niestety dwie dziury. Na szczęście da się go odratować i codziennie będziemy z mamą go zabierały do weterynarza i czekamy co z operacją. Super, piesek czuje się lepiej, mamy nawet potwierdzenie na 100 zł, ale również zapowiedź, że będą nas informowały o dalszych krokach, dalszych posunięciach i update'owały o wszystkim. Dla mnie spoko. Wiem, ale jesteś dzielna i pokazujesz, że pomimo
Mój pies ma dziurę w brzuchu, bo inny go tak pogryzł. Pierwszym krokiem w tym wypadku jest weterynarz. W naszym przypadku nie było mowy o operacji na zaszyć dziury. Wet nie mógł, bo to tylko by pogorszyło. Jednym rozwiązaniem była maść i leki przeciwbólowe.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
Nie kosztowało to 4000.
Happy. 5 złotych. Siemka, dopiero co wbiłem, kiedy twoje 5 minut będzie oglądane?
Po tym filmie, mordeczko.
tego całego gówna dajesz radę. Taka mama to skarb. No, taka mama to skarb. Tylko patrząc na waszą historię, którą
Ale smutne, smutne jest życie mamy tej dziewczyny. W sensie to jest tak strasznie, kurwa, to jest tak, kurwa, toksyczne, że ludzie w promieniu 5 kilometrów do tego zdarzenia to już dawno skóra zaczęła im odpadać i bez włosów chodzą.
spakuj lepiej walizkę, tak na wszelki wypadek. A Tosik znowu wizyta u weterynarza, bo teraz to jego codzienność. Czekam, aż zniknie stan zapalny i szykujemy się na operację. Zostało tak malutko do końca zbiórki. Kolejny dzień i kolejny dowód na pobyt u weterynarza. Zdjęcie z wczoraj. Jak coś, Atosik trzyma się coraz lepiej, trochę trzeba będzie z nim pochodzić do weterynarza. Ten sam dzień, kolejne 100 zł i jak się później okaże, największy błąd Queen of the Black, jaki tylko popełniła w momencie, gdy wstawiła tą relację, którą później zamieniła na tą relację. Julka przez przypadek pokazała, do jakiego weterynarza chodzi ze swoim pieskiem. W międzyczasie tutaj na przykład Julka pokazuje, jak bardzo załamana stara się, żeby dokończyć zbiórkę na swojego pieska. Kolejne narzekanie, że ludzie węszą i kolejne zapewnienie, że z pieskiem jest dobrze. Oczywiście pod tym postem każdy musiał zepsuć mi humor again. Thank you. Nie chcę żyć z wami na tej planecie. Okej, I rozumiem.
Ja nie rozumiem w ogóle, dlaczego jest tyle tutaj mówienia o jej emocjach. W końcu jest przecież produktem. Sprzedaje samą siebie tutaj na każdy możliwy sposób, bez żadnej granicy. Wszystko ma swoją cenę, jeżeli wystarczająco dużo zapłacisz. Ja mogę na przykład naobrażać mój komputer, który sobie tam kupiłem za kilka tysięcy i jakoś się nie obrazi, jakoś nie wstawia instastorki z płaczem. Nie rozumiem, o co chodzi. Gdzie problem?
I also nie chcę żyć on this planet
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
Julia będzie dzisiaj gierka, będziemy grali w Crab Game i w Shakesy.
Julia nie Jula. 6 złotych.
with you. Też?
Będzie dzisiaj jakaś gierka?
Już nie chcę wyrobić osiemnastki i nigdzie jechać. Czaję. Nie zasługuję, żeby skorzystać z tak super okazji i mieć 10 dni za darmo w super apartamencie i zabrać dwie osoby. A bilety kupiłby ktoś z rodziny, jak pisałem zresztą. Ech, co ja się będę wam tłumaczyć, jak i tak to nic nie da. A co do tego, to Julka, komu ty robisz łaskę? Nie chcę robić osiemnastki i nigdzie jechać. To kurwa nie jedź. Dziś, moi drodzy, okazało się, że zbiórka nie tyle, co została zapełniona, o ile przepełniona, ponieważ uzbierane zostało ponad 4000 zł. W międzyczasie Julka wraz ze swoją mamą
Ja pierdolę, ludzie wpłacający na tą zbiórkę to są takie ameby, jak kiedyś była Kiedyś jakaś ładna dziewczyna, pamiętam, robiła akcję, że chciała pojechać na wymarzone wakacje, nie było ją stać i frajerzy jej wpłacili chyba 2 czy 3 tysiące dolarów. W sensie, kurwa mać. A mogli to wydać chociaż na OnlyFans. Czy ty właśnie porównałeś człowieka do kompa? Nie no. Racja, mój komputer może się obrazić. Sorry, komputerek. Rzeczywiście, trochę może powinienem być bardziej tutaj roztropny w sprawie twoich emocji i do kogo cię porównuję. Sorcia. Sorry widzu, rzeczywiście masz rację, trochę przesadziłem.
Nieustannie piszą, że ciągle chodzą do weterynarza, że te wakacje to już dawno były planowane i że bardzo dziękują za pomoc i że kwity, no to wszystko oczywiście zostaną pokazane na końcu leczenia. Dodatkowo mama Julki po raz kolejny napisała do mnie na
Nawet Gimper mówił na swoim filmie, że raczej leży zbiórka. Czemu kurwa Tomek Działowy to kurwa robi? Jezu, jak mi wstyd za niego. Tomaszu, kurwo działowy, ale cię schejcę, jak będziemy się widzieć na siłce. Ja pierdolę. Na chuj.
Instagramie,
Dobrze, że Xayoo go rozjebał.
pisząc, że żebym się nie wtrącał i wysłała mi
W sensie, kurwa, masz całą jebaną firmę widmo z 50 pracownikami, co nie? I nikt nie może zweryfikować informacji albo ci powiedzieć, mordo.
zdjęcie Atosa i żebym się nie wtrącał. Dziś rano natomiast obudziłem się i zostałem zaspamowany zdjęciami z relacji Queen of the Black, która oczywiście nawiązała do mnie. Hej Julka, wiesz co? Jak nie chcesz mierzyć się z wilkiem, to nie wywołuj go z lasu. Tak działa psychologia tłumu.
Nawet jeszcze tak powiedział, na pewno by mnie widz tutaj nie okłamał. Na 100%. Ja ufam swojemu czatu. Więc Montyż, zamknij mordę. Ty może tutaj jesteś nowy, ale tutaj nikt nigdy nie kłamie na tym czacie. Czat zawsze ma rację.
Ludzie ślepo wierzą w każde ich wypowiedziane słowo i powtarzają albo wypisują mi to samo, co mówią. Miejcie swój rozum peace, bo oni myślą, że nic nie robią nic złego, a tak naprawdę tylko jak na mnie nagrają, spada na mnie masa hejtu i to takiego identycznego, jak oni mówili, albo zwykłe bluzganie. Jak tak się o mnie martwicie, napiszcie priv, co robię źle. A szczególnie ty, Spysiński, zbierający na live donaty, żerując na moim zdrowiu psychicznym, oceniając moje nie mam za co, więc nie mogę się doczekać na pokazanie wam paragonu z operacji i czekam na wypłatę. Spysiński, jak obiecałeś. Chyba nie wyjdziesz na szóste, co? Przydałoby się oddać trochę tego, co na mnie zarobiłeś. Tak więc jeszcze raz, Julka. Jak nie chcesz mierzyć się z wilkiem, to nie wywołuj go z lasu. Chwilę po tej relacji napisałem do gabinetu weterynaryjnego, do której Julka
Czy Spysiński zawsze ma tak okropną muzykę w tle? Tak. Bo Mati Spysiński bardzo mocno aspiruje do tego, żeby robić materiały jakieś merytoryczne, ale przy okazji najchujowsze na świecie. I nie są chujowe dlatego, że są źle stworzone, czy źle przygotowane, czy tylko, że robi kurwa najchujowszą muzykę, jaką tylko może.
Zawsze. On specjalnie się stara, ma zatrudnione 3 osoby do znalezienia najbardziej chujowej royalty free muzyki w internecie. Jestem naprawdę pod wrażeniem.
Uczęszczała wraz ze swoim pieskiem, by o coś zapytać. Witam serdecznie. Przychodzę do Państwa z delikatną sprawą. W internecie pojawiła się zbiórka, która wygląda na oszustwo. Julia Pelc, która w internecie znana jest z naciągania ludzi, powołała się na Państwa przychodnię, pisząc, iż potrzebuje
W sumie to nie było osób na początku, które mówiły, że nie jest nic tak z zbiórką. Minął dzień. Bo nikt nie daje jebania o tę osobę. Nikt nie daje jebania o jej zbiórkę i o tę osobę. Nikt nie mówi, że coś było nie tak, bo tylko osoby, które dawały jebanie, to są osoby, które ją śledzą na poważnie. I one wpłacały na to. Nic, co wychodzi z ust tej osoby, nie powinno być... W sensie... Ile razy można komuś nasrać do mordy i ludzie nadal mówią, że fajne. W sensie proszę, to jest już takie szambo, że jak z 10 domków jednorodzinnych po meksykańskim weekendzie. Naprawdę.
4000 zł na operację pieska. Czy istnieje możliwość, by potwierdzili bądź zaprzeczyli Państwo, czy taka operacja bądź takie zajście miało w ogóle miejsce? Dodatkowo wysyłam zdjęcie dotyczące operacji oraz samego rachunku, który pojawił się u wspomnianej Julki. Jaką odpowiedź uzyskałem? To oszustwo. Pies jest leczony u nas, ale nigdy nie było mowy o operacji. Pies czuje się świetnie. Sprawa zgłoszona jako nadużycie do pomagam.pl. Proszę również to zgłosić, ja wysłałem dwa zgłoszenia, ale nie mam pewności, czy dotarły, bo nie dostałem żadnego potwierdzenia. Widzę, że zbiórka jest nadal aktywna. Jak to było, Julka, z tym ślepym wierzeniem w to, co powie Spysiński? Jak to było, Julka, z tą psychologią tłumu? To jest właśnie ta psychologia tłumu? Robisz zbiórkę na 4000, wykorzystując przy tym swojego biednego psa. Okazuje się, że piesek ma się świetnie, nie potrzebuje żadnej operacji. Ja o tym mówię, a ludzie mi wierzą, ponieważ pokazuję dowody na twoje kolejne kłamstwo, twój kolejny objaw braku człowieczeństwa, twoje kolejne splunięcie w twarz swoim własnym widzom. To jest właśnie ta psychologia tłumu, bo może ja po prostu nie wiem, kurwa, czym jest psychologia tłumu.
Ale to nie, ci ludzie nie rozumieją, że to są widzowie, to są realne osoby. Oni są na to za głupi. W sensie to jest po prostu, oni widzą cyferkę pod Instastory, jakieś losowe komentarze i oni sobie nie zdają sprawy, że to są prawdziwe osoby. Robią z siebie ofiary, że są tak hejcone, ale tak naprawdę po nich to spływa, bo to dla nich są losowe rzeczy, które czytają w internecie. Ich mózg nie jest w stanie pojąć, że to realne osoby ich śledzą i oglądają. Ja się nie dziwię. Bo jeżeli ktoś kurwa śledzi Queen of the Cringe, to kurwa jest mi naprawdę ciężko uwierzyć, że jest realną osobą, a nie botem albo jakimś wytworem symulacji instagramowej.
Wiem natomiast, Julka, czym jest szczerość, godność i szacunek, czego ty wyzbyłaś się za 4000 zł. Po pierwsze, przykro mi, że ktokolwiek jej uwierzył, wpłacił na tę zbiórkę, zgłaszajcie, może jest szansa, żebyście odzyskali swoje pieniądze. Po drugie, wiecie, jak jest z moim przeczuciem. Nienawidzę mieć racji, ponieważ okazuje się jak zwykle, że ludzie są gorsi niż myślałem. Po trzecie, Julka ogarnij mamę, albo mama w końcu ogarnij Julkę. I po czwarte, zawsze byłem człowiekiem, który wierzył w ludzi. A teraz? Teraz mi jakoś ciężko. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye.
Dobry film, Mati, ale kurwa na chuj ten temat jeszcze dotykać. Nie da się zrobić nic z tą osobą, z tą personą, nie da się. Po prostu się nie da. I tyle.